Siemeczki, siemeczki, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem oczywiście mister Chudy dzisiaj, pierwszy raz na C S G O Skinsie, nowa strona, oczywiście zachęcam was do wpisania mojego kodu promocyjnego Chudy, który daje wam dziesięć procent bonusu wpłaty i darmową skrzyneczkę na start, jeżeli osobą pełnoletnią jesteś. Dla osób pełnoletnich jeszcze mam giveaway na C S G O Skinsie na takiego właśnie pięknego Uspa Kill Confirm albo Ursusa Crimson Web, jakiegoś kałaszka M K i A W P Print Stream na przykład. I y, im większa wpłata, tym większą macie szansę na zgarnięcie takiego właśnie skinka. Tutaj macie minimalne wpłaty, jakie musicie zrobić i po prostu im większa wpłata, tym większą macie tutaj szansę. trzy tysiące pięćset złotych mamy dzisiaj. Wymień swoje skiny na PirateSwap, odbierz darmowe dziesięć dolarów przy pierwszych wymianach i trzydziestopięcioprocentowy bonus do wpłaty z kodem chudy. Golden Era Case lecimy. Trzy sztuki, sześćset trzydzieści złotych wydajemy sobie na takie otwarcie. M K, M P siedem i S G, no to raczej nie będzie tutaj coś drogiego na dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt złotych. trzy dwieście mamy, no trochę się wywaliliśmy z balansu na początku już. Mm, Summer Case'ik może trzy razy na, na Jokerze, ile będzie kosztować? dziewięć stówek. Na Jokerze dwa razy Summer Case może na przykład. Yy, I uwaga, no jakiś kałaszek może, jakiś kałaszek może uratować tutaj coś. siedemdziesiąt złotych, no okej. dwa tysiące sześćset nam zostaje. No ja nawet, nawet nie wiem, jakie skrzyneczki mogę tutaj otwierać na tej, na tej stronce. No pierwszy raz na stronce, więc, więc na razie muszę tutaj obczaić sobie, jakie są skrzyneczki. Radiation Case może. Radiation Case, jedna skrzyneczka taka. Polecimy sobie. Garil. <laughs> mm, stówka, stóweczka. Okej, okej. Tutaj są jakieś skrzyneczki. Knife Case nie. Akacza sobie tworzymy trzy razy. Trzy razy Akacza, osiemdziesiąt osiem złotych. Akacza zawsze mi tu fajnie dawały. Zawsze mi tu fajnie dawały i chyba fajnie tutaj da. Fajnie tutaj da, pięćdziesiąt złotych, jednak nie da fajnie. Jednak nie da tutaj fajnie, bo osiemdziesiąt osiem złotych jednak wydajemy na takie jedno otwarcie. Nam leci Safari Mesh. A nam leci Safari Mesh, trzydzieści dwa złote, dobra, do trzech razy sztuka. Do trzech razy sztuka, jak teraz nic nie poleci, to idę po prostu na batelki sobie. Idę po prostu sobie na batelki, znaczy i tak pójdę na batelki. sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia jeden złotych, okej. Batelki, nowa bitwa, dwa tysiące trzysta mamy. Mm, coś tutaj na Jokerze bym sobie strzelił, coś na Jokerze bym tutaj strzelił. Taki ninja case'ik może jeden na Jokerze i pododajemy sobie jakieś, albo zrobię inaczej. Najpierw dam jakieś skrzyneczki, a później dodam ninja case'ik, żeby był, wiecie, że najdroższa skrzynka na samym końcu, żeby była, więc nie wiem, slime case'ika może dwa razy, trzy razy. Mm, <laughs> co tu by dodać? Crimson Web może dwa razy. Coś tutaj jeszcze, coś tutaj jeszcze, weapon case'ik raz i właśnie dodamy sobie tego, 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 co tu miało być? Co tu miało być za sześć stówek chyba ona była, tak, ninja case sześć stów, tysiąc sto wydajemy na taką batelkę. Zwykły tryb, yy, pięć sekund czekamy na bota, dodamy sobie bota Isamu oczywiście chyba. No bot Isamu tutaj wleci. Bot Isamu, ogra-, ogramy Isamu na, na kasę właśnie w tym momencie. Slime case'ik właśnie.
poleciał i to jest, proszę bardzo, skrzyneczka dla nas dwadzieścia jeden złotych, tak, dwadzieścia jeden złotych, drugi slime case'ik. No jeszcze jesteśmy na prowadzeniu, ale to są na razie te skrzyneczki za dwadzieścia złotych, więc tutaj niczego, nie spodziewam się niczego tutaj mocnego. I teraz dwa procent Crimson Web, dwa procent Crimson Web, żeby tylko jemu po prostu nie poleciało, żeby po prostu jemu nie poleciało, to ja myślę, że to yy, wygramy. No tak blisko, tak blisko ten Crimson Web, tak bliziutko, nawet nie pamiętam, jaka to była skrzynka, Weapon Case. Weapon Case, okej, wychodzi na prowadzenie kolega, więc nie możemy tego tutaj przegrać, okej, mhm, fajnie. I sam u nas y, ograł. No, no nie wiem, co tu mogę dodać, nie wiem, co tu mogę, nie wiem, co tu mogę dodać, może M cztery pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak cztery razy Hydra Case'a, te cztery razy sześć stówek wydajemy, sześć stówek wydajemy, normalny tryb, standardowy, tutaj cztery skrzyneczki takie, cztery skrzyneczki takie i dołącza nam jakiś, yy, jakiś użytkownik nam tutaj dołącza. Uwaga, czy będziemy z tymi szczęściarzami, yy, czy po prostu pięćdziesiąt procent nam wystarczy, żeby dropnąć tą M K. Ja bym chciał bardzo wygrać tą battle, bo ja już przegrałem pieniądze, dużo pieniędzy przegrałem, zostało nam sześćset złotych, nie chciałbym, żeby zostało nam sześćset złotych, no już jedną M K, jedną M K mamy, ale taką druga by się przydała, jakaś druga taka, żeby poleciała nam, no jemu leci i pewnie jeszcze droższa. Na szczęście nie, na szczęście nie. Hydra Case'ik. Hydra Case, jaki to jest w ogóle najlepszy drop? Okej, jakaś koska. Jakaś tutaj koska, no ja bym się ucieszył, jakby taka koska spadła. Naprawdę bardzo bym się ucieszył, ale chciałbym też wyjść z tej battle na plus, a nie, że, a nie, że tutaj będzie, będzie na minus połowę ponad, że ponad połowę na minus battla będzie. No i ten, ta kosa tak nisko była. Okej, no pięćdziesiąt złotych, nie pięćdziesiąt złotych, osiemdziesiąt złotych na minus jestem, jak mnie matematyka nie myli. E, chociaż z tym to może być ciężko, może być ciężko. Naprawdę, no nie wiem, jakie to skrzyneczki otwierać, może na buście coś otworzymy. Na buście coś otworzymy, na przykład takiego akacza na buście, o. Cztery razy akacz na buście, teraz Joker, dodajemy sobie takiego cybercase'a i coś tu jeszcze bym dodał, coś tu jeszcze na podbitkę rzucił. Danger case'a może, Danger case'a tak, żeby już cały balans tutaj e, wydać na kolejnego, nas raczej nie stać, nie stać nas na kolejnego, więc zrobimy sobie taką battle. I czy dawać underdoga? Nie, nie dam underdoga. Nie dam underdoga. I dodaję bit, tego bota i samu, żeby tym razem to właśnie my wygrali tą battle. Proszę, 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 proszę. No na razie bardzo fajnie się zapowiada, tak? Bardzo fajnie się zapowiada. Ten kałaszek nam teraz leci za trzydzieści złotych. Na buście jest to. Na buście skrzynka jest, więc tu powinno coś tutaj mocniejszego tutaj polecieć, a nie takie skinki za dwadzieścia złotych. Coś tutaj mocniejszego bym oczekiwał. Okej, teraz najdroższa skrzyneczka. osiemset złotych na tą skrzyneczkę wydaliśmy. Właśnie jemu poleciał talon. Jemu poleciał talon. Marble Fade, no i to już jest, to już jest batla przegrana, nie? To już jest batla przegrana, ja tutaj na nic nie liczę, no nam raczej ten karambit, karambit Tiger Tooth nie poleci. Raczej w cuda, cuda nie wierzę. No, <laughs> ostatnie dwie skrzyneczki, jakby poleciał ten karambit, no to naprawdę szacun, nie? Ucieszyłbym się bardzo. Bardzo bym się ucieszył, ale no i, no i nic, no i nic. Underdoga mogłem dać. Mogłem dać underdoga. No dobra, widzu, jeżeli odcineczek ci się spodobał, to oczywiście zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem, komentarz napisz, o, użyj kodu yy, Chudy. Chudy, jeżeli osobą pełnoletnią jesteś, ewentualnie możesz też się zalogować z linku w opisie. No pierwszy dzień na C S G O Skinsie, no słabo, słabiutko, słabiutko, ale już przypominam wam jeszcze, że dla osób pełnoletnich macie tutaj konkursik. Możecie sobie zgarnąć takie tutaj piękne skinki.